Witam Was w ten zimowy, słoneczny dzień. Chciałabym dzisiaj z Wami wspólnie obsadzić donicę roślinami, które już będzie można wystawić na zewnątrz i będą mogły zdobić nasz taras aż przez długi, długi czas, dopóki nie zmienimy ich na kolejne rośliny. I to będzie taki gatunek, który bardzo mocno kojarzy nam się z wiosną, czyli wierzba, ale nie byle jaka wierzba. Jest to medalistka zeszłorocznych targów Zieleń to Życie i ona ma różowe bazie. No niektórzy twierdzą, że one są koloru czerwonego, ale <laughs> ciężko mi jest się z tym zgodzić. Uważam, że one są jednak koloru różowego. Sami ocencie w filmie, jaki one mają kolor. Tak więc wspólnie tutaj obsadzimy tę donicę. Ja nie będę się grzebać w ziemi, tylko pokażę Wam w doniczkach, jak można byłoby dobrze je tutaj zagospodarować, żeby wyglądała ciekawie. I tak jak mówię, fru od razu na zewnątrz i możemy się cieszyć już tą wiosną, chociaż odrobinę. Zapraszam do... Tak więc przystąpmy do sadzenia. W pierwszej kolejności pomyślałam, że bardzo dobrze będzie się tu prezentować runianka. Jest to zimozielona krzewinka, która dorasta zazwyczaj do około 20-30 cm wysokości i bardzo dobrze będzie się czuła nawet pod koronami wysokich drzew, jako roślina zadarniająca. Zobaczcie, jak ładnie błyszczą jej liście i przy okazji ona kwitnie na biało. Posadzimy sobie ją z jednej i z drugiej strony naszej kompozycji. Kolejno wybrałam turzycę, która również po zimie prezentuje się doskonale. Ona jest zielona z białym obrzeżem. Posadzimy ją również po dwóch stronach. I kolejno, <laughs> niespodzianka, kolejna zimozielona roślina jest to trzmielina. Również z białym liście, z zielono-białym liściem, żeby troszeczkę rozweseliła tą doniczkę. I tutaj z przodu posadzimy sobie bratka, który nawet jeżeli zdarzą się mrozy, myślę, że nie powinien mieć specjalnie dużych problemów. I tyle. Tak oto prezentuje się cała donica. Jestem ciekawa, jak Wy ocenicie barwę tej bazi. Koniecznie napiszcie mi w komentarzu pod spodem, czy ona jest według Waszego zdania czerwona czy różowa. No i do zobaczenia kolejnym razem.